Quiwin. Quiwin. Nie umiem powiedzieć tego inaczej niż Quiwin.
Michael Owen
Balak.
i Quiwin.
Quiwin Kelleher. Dobra, zaczynamy.
O, mhm, tak.
Nagrywasz?
Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Cześć wszystkim, witamy bardzo serdecznie na kanale Angielskie Espresso. Pod poprzednimi materiałami, w których czyściliśmy kadrę Manchester United, czyściliśmy kadrę Arsenalu, pisaliście, że chętnie zobaczylibyście czyszczenie kadry Liverpoolu, więc jestem dzisiaj i mam dla Was Janka Piekutowskiego, prywatnie sympatyka The Reds, który pomoże nam w tym wyczyszczeniu kadry Liverpoolu.
Tak jest.
Będzie w stanie stwierdzić, czy...
Wszyscy do domu.
Będzie w stanie stwierdzić, czy Shaolin Kelleher e, powinien...
Jak?
<laughs> Quiwin Kelleher e, powinien zostać w tej drużynie.
Xiaomin? Quiwin.
E, generalnie przejdziemy sobie przez całą kadrę The Reds e, i zdecydujemy, czy danego zawodnika się pozbyć, czy go zostawić, czy być może wypożyczyć.
Mhm.
E, ale zanim do tego przejdziemy, to możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować nasz kanał e, i napisać w komentarzu, jaki waszym zdaniem jest jeden piłkarz Liverpoolu, którego na sto procent pozbylibyście się w przyszłym sezonie. E, najciekawsza argumentacja wygra książkę Reset Michaela Owena. E, wybierzemy sobie najciekawszy, najciekawszy komentarz i jedna taka książka powędruje do któregoś z was.
Co znanego ambasadora Manchester United.
Znanego ambasadora Manchester United, tak.
Ym.
Michael Owen w, przy Liverpoolu to oczywiście nie jest przypadek. Myślę, że wielu kibiców The Reds chciałoby pozbyć się Michaela Owena ze wspomnień.
Ojojoj.
E, no, chyba troszeczkę popsuł tą swoją, tą swoją renomę, legendę.
Na pewno. Legendę. Tak, tak.
E, tak. E,
Dodamy jeszcze chyba, że kadrę bierzemy ze strony Premier League, więc wszelkie zażalenia proszę kierować na adres premier league kropka com.
tak. Liverpool nie miał jakoś bardzo dużo wypożyczeń, tam chyba był tylko Tyler Morton, o którym nie wspomnimy, a chyba jasno, e, jasno wspominamy, że e, kolejne wypożyczenie będzie super dla, dla Tylera Mortona.
No nie, nie, nie. Przeżyjemy <laughs> chyba bez tego. Tak, tak.
E, no i możemy sobie lecieć.
Mhm.
Wydaje mi się, że pójdzie, pójdzie szybko i sprawnie, bo ta kadra The Reds jest naprawdę bardzo mocno uboga, więc, e, a mimo wszystko potrzebuje czyszczenia, także bardzo, bardzo, bardzo ciekawe e, okienko przed Jurgenem Kloppem i przed zespołem z Merseyside.
No bida, bida, panie.
E, bramkarze, Alisson. Do wyrzucenia, prawda?
No, dno. Yy, nie, dobra, wiadomo, tylko jeszcze się upewnię kategorię, bierzemy wypożyczenie, zostawiamy i sprzedaż, tak?
Tak, chyba że chcesz wymyślić jeszcze cokolwiek innego z jakimś piłkarzem, możesz to zrobić.
Czwartą, <laughs> spalić yy, stos. Yy, nie, no dobrze, Alisson wiadomo, zostawiamy.
Adrianowi kończy się kontrakt, z tego co kojarzę, więc, więc tu nie ma co w ogóle, w ogóle dyskutować tego kontraktu.
No tak. Właśnie.
Przedłużają?
Są mocne spekulacje na ten temat, że dostanie Adrian nowy kontrakt.
A okej, to co byś zrobił z Adrianem w takim wypadku?
Fabrizio Romano zresztą podawał, że, że jest taka opcja. Ja tego absolutnie nie rozumiem. Dla mnie Adrian jest osobą jak najbardziej do odejścia, do odejścia z klubu w tym momencie. Nawet jeżeli jest trójką, to jest trójką, która mnie w żaden sposób nie przekonuje. Oczywiście ja nie wiem, jak Hiszpan funkcjonuje w szatni. Być może to jest kluczowe dla Jurgena Kloppa. Nie zdziwię się, jeżeli tak jest. Natomiast no, wydaje mi się, że to jest moment, okazja, żeby się po prostu pożegnać i ściągnąć innego nawet atmosfericia niż, niż Adrian.
Zwłaszcza, że można się z nim pożegnać, bo jest przecież Shaolin Kelleher.
Caoimhín.
Quiwin.
Caoimhín Kelleher. Właśnie. Ja bym go zostawił, bo to jest jedna z najlepszych dwójek w lidze.
Okej.
Wydaje mi się, że to nie jest spora kontrowersja, jeżeli tak stwierdzimy. Natomiast co innego chyba uważają w Liverpoolu pod tym względem, że poszedł jasny komunikat, że jeżeli ktoś chce, to dajcie duże pieniądze i wam go sprzedamy. No i w tej sytuacji wiadomo, że trzeba, trzeba byłoby jakiś tam backup ściągnąć za Irlandczyka, bo wtedy kadra wyglądałaby na tej pozycji bardzo krucho, no bo Alisson oczywiście jest genialnym bramkarzem, ale zawsze się może przydarzyć coś naprawdę nie, niedobrego, więc tutaj by Liverpool musiał ewentualnie pokombinować, ale no jak mówię, jeżeli chodzi o Kellehera, to ja jestem za tym, żeby go zatrzymać.
Podejrzewam, że on też chciałby grać regularnie w piłkę, bo to jest dosyć, dosyć młody piłkarz, dwadzieścia cztery lata, też umiejętności na wysokim poziomie.
To jest właśnie jeden z powodów, dla którego może odejść, nie? <laughs> Tak, tak, tak.
Ja dodam tylko, uzupełnię, że z mojego punktu widzenia Liverpool też zdecydowanie powinien zatrzymać tego zawodnika, bo tak jak Janek wspomniał, jedna z lepszych dwójek w lidze definitywnie.
Mm.
Możemy sobie przejść płynnie do obrońców i tutaj zaczynamy od Joe Gomeza.
I tu się zaczynają pierwsze schody w moim <laughs> wypadku, szczerze powiedziawszy. Ja do Gomeza totalnie nie jestem przekonany, ale on ma znowu bardzo długi kontrakt. dwa tysiące dwudziesty siódmy rok dopiero.
No, można zarobić.
A weź to sprzedaj. <laughs> To jest większy problem. Tutaj czy znajdzie się ktoś chętny, żeby wyłożyć spore pieniądze na Joe Gomeza, no bo wiadomo, że Liverpool go za jakieś dziesięć piętnaście milionów nie puści, tak? No to jest absurdalnie yy, brzmiący scenariusz, który nie zostanie zrealizowany, ale Anglik... Mm, ja wiem, że to jest kon- kariera naznaczona kontuzjami. Chciałem powiedzieć, że kontuzja naznaczona karierą, co w sumie w pewnym sensie jest dość trafnym stwierdzeniem. Ale czy Anglik jest piłkarzem na Liverpool? Nie sądzę. I po prostu jeżeli jest możliwość na kim, na kimś zarobić, to bym to, to, to z chęcią zrealizował.
No ja też myślę, że pozbywałbym się Joe Gomeza. Totalnie nie piłkarz, który, który jakkolwiek mnie przekonał przez całą tą swoją przygodę, przygodę na Anfield.
Tym bardziej, że... Mm.
Wiadomo, że były dobre momenty, ale to były tylko momenty.
Właśnie, momenty. Momenty i też próby wystawiania go na prawej stronie obrony to się niczym dobrym nie kończy.
A co z Virgilem van Dijkiem? Jestem dosyć mocno ciekaw, ale tak daj mi, daj mi ten, bo ten sezon poprzedni nie był już tak wyjątkowy w wydaniu.
No, no nie. <laughs> No. I co? I poprzedni, poprzedni też nie.
Ale ja też oczywiście zostawiłbym Virgila van Dijka, tylko pytanie, czy Liverpool nie powinien już w tej chwili rozglądać się za jakąś długoterminową opcją rezerwową.
Robi to.
Okej.
Pod tym względem, że jest najbardziej realnym scenariuszem poza ściągnięciem jeszcze dwóch środkowych pomocników do Alexisa McAllistera, właśnie sprowadzenie lewego, czy lewego obrońcy, lewonożnego obrońcy, który mógłby właśnie konkurować z Konate o miejsce w składzie i w teorii potem, potem wywalczyć sobie miejsce w podstawowej jedenastce właśnie obok Francuza albo po prostu jeszcze obok innego piłkarza. No ale niemniej ja sobie Liverpoolu dalej bez Van Dijk'a nie wyobrażam, mimo tego, że w poprzednim sezonie faktycznie częściej mi irytował tym swoją bojaźliwością, może tak bym to określił, w podchodzeniu do piłki, bo to, to zdawało egzamin we wcześniejszych sezonach, tak? W tym akurat aspekcie Van Dijk był niesamowitym piłkarzem.
Fajnie się patrzył na Jadona Sancho, jak Jadon Sancho strzelał bramkę w derbach.
On się patrzył też fajnie na zawodników Bournemouth na przykład, którzy go mijali, i na wielu innych piłkarzy w poprzednim sezonie.
A to potwarz.
Ale, ale w każdym razie no jednak Van Dijk'a myślę, że jest jeszcze w stanie się go uratować, jeżeli mu się sprowadzi być może bardziej jakościowego zawodnika, albo po prostu więcej czasu by spędzał na boisku z określoną, jasną formacją defensywną, a nie z ciągłym kombinowaniem.
To też definitywnie. Wspomniałeś o Ibrahimie Konate, czyli rozumiem, że Ibrahima Konate zostaje i jest w planach na następne lata.
Aha. Zostaje, zostaje. Tak. Tym bardziej, że Konate jest zawodnikiem, który, co mnie akurat bardzo mocno cieszy, nie boi się powiedzieć tego, co myśli o klubie i on dał jasno do zrozumienia, że w sytuacji, w której ci odchodzi Keita, Oxlade i Milner za darmo, to nie możesz przepuścić po prostu sytuacji takiej i przejść obok tych transferów obojętnie i nie ściągnąć nikogo nowego do zespołu. To jest akurat stwierdzenie, które rzadko zawodnicy wygłaszają, a to ono jest jak najbardziej trafne. Tak? On po prostu dał do zrozumienia, że jeżeli Liverpool nie, doko- nie dokona nowych wzmocnień, no to będzie klapa. I ja to bardzo, bardzo szanuję.
Okej. Kostas Tsimikas?
Zostawiłbym.
W jakiej roli?
No, głębokiego rezerwowego chyba jeszcze.
Okej.
Znaczy głębokiego.
No pytanie, co z Robertsonem, bo ten sezon też dosyć słaby.
Też przyjęty, tylko właśnie, właśnie.
Do Robo przejdziemy za chwilę, ale tak właśnie nawiązując do, do Tsimikasa.
Mm, no Tsimikasa bym zostawił. Jasne, że on miał mecz naprawdę zjawiskowy, gdzie on faktycznie grał lepiej niż Robertson na pewnym etapie tego sezonu. E, ale na stałe myślę, że tą jedenastkę jest za słaby po prostu. Niemniej, jeżeli chodzi o taki backup, to, to się, to się sprawdza, w mojej opinii przynajmniej.
Okej, czyli wciąż backup Andrew Robertsona. Tutaj na tej pozycji nie widzisz zmian.
Tak mi się wydaje, no bo Liverpool sprzedając Robertsona musiałby się nastawić na sprowadzenie nowego lewego obrońcy właśnie, bo Tsimikas jednak chyba zbyt słaby na to, na, na, na to regularne granie w podstawowej jedenastce. No więc wydaje mi się, że są ważniejsze rzeczy w tym klubie niż akurat kombinowanie na lewej stronie obrony.
A wielu dobrych lewych obrońców w Premier League nie ma, co ustaliliśmy w naszym materiale z wyborem jedenastki ostatnio, więc jeżeli już ten materiał jest na kanale, to zaglądajcie, bo było dosyć ciekawie.
Tak, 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 tak.
Joel Matip to kolejny piłkarz na liście.
Mhm. Mocno się zastanawiam, zważywszy na to, że to jest ostatnia okazja, żeby ewentualnie im zarobić, bo ten kontrakt wygasa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tylko pytanie, czy Matip naprawdę jest jakoś szczególnie atrakcyjną opcją na rynku i ktoś by się tam na niego <laughs> połasił.
A weź to sprzedaj.
<laughs> Weź to sprzedaj, dokładnie. Ale no wiadomo, z Gomezem jest trochę prostsza sytuacja, no bo status wychowanka i tak dalej.
Mm, Matipa bym zostawił w klubie.
Ja chyba bym się... Chociaż w sumie, biorąc pod uwagę, jak wąska jest ta kadra, to, to, to naprawdę wyrzucanie tych, tych zawodników, nawet jeżeli oni już nie do końca się nadają, jest naprawdę dosyć mocno ryzykownym.
No właśnie. <laughs> No. I absolutnie Matipa bym postrzegał dalej jako opcję rezerwową i wydaje mi się, że ten docelowy środek pola to jednak jest środek pola, środek obrony to jest Van Dijk i Konate.
Mhm.
Ale Matip, jakieś puchary ligi, puchary Anglii, wczesne fazy, Liga Europy, która nadchodzi,
No tak, tego grania, tego grania jest przecież dużo. Tego grania jest naprawdę dużo.
to, to, to się przyda. Nawet jeżeli, wiesz, jest skontuzjowany dość często.
A, <clears throat> mhm. A Nat Phillips?
No właśnie pojawia się problem tej samej natury, której wcześniej, czyli czy Liverpool stać na to, żeby wypuszczać nawet takich zawodników jak Nat Phillips?
Tylko pytanie, wiesz, czy, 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 czy potencjał Nata Phillipsa nie jest większy niż jakikolwiek piłkarz, który wejdzie z akademii, nawet nowy.
No nie. <laughs>
No, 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 no nie jest, no.
No nie jest, ale czy Nat Phillips sobie poradzi z Silkeborgiem w Lidze Europy? Myślę, myślę, że tak, aczkolwiek jeżeli się pojawi jakaś oferta, a myślę, że będą, bo już chyba w poprzednim okienku, tym letnim okienku, pojawiały, pojawiały się głosy, że tam jakieś ekipy z Championship są zainteresowane i tak dalej. Oczywiście jakiś transfer w granicach mniej więcej dziesięć milionów funtów, bo to tak by to chyba trzeba było oceniać, to bym to przyjął. I faktycznie może właśnie jakiś młody zawodnik z Akademii, chociaż ja też mam strach przed tym, bo ja już tyle czekam na tych chłopaków z Akademii, że oni się tak faktycznie przebiją, a tam od Trenta jest, no dobra, jeszcze mm, Harvey Elliott sobie spoko poradził, aczkolwiek no to dalej nie jest.
Curtis Jones też coś tam, coś tam, coś tam.
Ale on ma właśnie taką sinusoidę regularną.
Mhm, mhm, mhm. Czyli Nate Phillips zostaje? Sprzedajemy?
Nie no, jeżeli jest szansa, to sprzedać.
Sprzedajemy, okej. Z Trentem to chyba mamy e, formalność.
Mhm. No zostaje, zostaje.
Aha, myślałem, że coś, coś, coś dopowiesz odnośnie Trenta Alexandera-Arnolda.
<laughs> Nie, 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 nie.
E,
O tyle mogę dopowiedzieć, że jestem ciekawy, czy on by na tym środku trochę nie więcej pograł czasami, bo to no
Pola? Mm. Byłoby to dobrze zobaczyć, ale wtedy znowu potrzebujemy wzmocnienia na, na prawej obronie.
nie ma prawego obrońca, tak. Więc to jest kolejny kłopot Liverpoolu, yy, polegający na tym, że ten klub absolutnie nie potrafił budować kadry przez ostatnie cztery pięć okienek. Totalnie pokpiona sprawa na wielu pozycjach, no i to się odbija teraz.
Kurde, taki był płacz o, tą, o ten wąski środek pola Liverpoolu, a ja tu przeglądam tą stronę, a tu czterdziestu zawodników jest, jest na, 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 na tej stronie internetowej.
<laughs> Bo masz nieusuniętych paru panów.
Fabinho.
E, Fabinho, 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 Fabinho bym zostawił, ale no nie, dobra, nie ma co <laughs> już przesadzać, że uu, Fabinho na ławkę. E, zjazd zaliczył jak cały Liverpool, oczywiście Brazylijczyk, ale niemniej to jest piłkarz na pierwszy skład dalej.
Mhm. Okej. Wiem, że tutaj, jeżeli chodzi o Thiago, masz jednak dosyć odmienne zdanie.
E, tak, ja jakoś nie jestem fanem Hiszpana, szczerze, szczerze mówiąc.
Ja też nie.
E, liczyłem na coś zupełnie innego. Liczyłem naprawdę na gracza, który potrafi dyktować tempo, ale też potrafi przy tym, nie wiem, nie robić ślizgów na wysokości kolan, albo y, no nie tyle nie znikać, co po prostu Wpływ na grę Liverpoolu w wykonaniu Thiago nie jest tak duży, jak tego oczekiwałem. I być może właśnie po prostu moja ocena tego piłkarza rozbija się o tą ścianę oczekiwań, jakie, jakie z nim wiązałem. Dlatego ja, szczerze mówiąc, bym go sprzedał. Jeszcze sobie zerknę tylko, do kiedy jego umowa jest ważna i ona jest do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli znowu ostatnia okazja.
Panie, kto to kupi?
Panie, kto to kupi? Chyba, że jakiś tam, nie wiem, powrót sentymentalny do Hiszpanii, żeby sobie w Barcelonie <laughs> może dokładnie pograł, bo oni tam szukają pomocników, to weźcie może Thiago.
Do Barcelony.
Ja się bym się nie pogniewał, gdyby ktoś oczywiście, a przyjdą inni piłkarze, i gdyby Thiago odszedł, to ja jakbym łez nie wylewał i bym tutaj najbardziej rozumiał i akceptował.
Pamiętam, jak Thiago przechodził do, chyba do Bayernu wtedy.
Mhm.
Był jakiś taki mój początek przygody w ogóle z pisaniem o piłce nożnej. Pisałem wtedy newsy na, na, na portal o Manchester United, że Thiago Alcantara ma już dom w Manchesterze i był widziany na pokładzie samolotu, bo wszystko wskazywało wtedy na to, że dołączy do Manchester United. Ostatecznie tak się nie stało i, i dołączył do Bayernu Monachium.
No ale Thiago w Bayernie to był zupełnie inny piłkarz. To był naprawdę wyjątkowy gracz.
Czyli Thiago sprzedajemy.
Tak.
Ja też podpisałbym się pod tym, co, co powiedział Janek. Dalej mamy dwóch piłkarzy, których już pożegnaliśmy. James Milner odchodzi do Brighton, Naby Keita świat się niestety nie dowiedział.
Mhm.
Też żegnamy tego, tego zawodnika.
Werder Brema. I co ciekawe, tutaj możemy dodać o Kejcie, że w Niemczech ten ruch jest oceniany bardzo dobrze ze strony Werderu, że to jest podobno niesamowity styl, jakiego dokonała ta ekipa.
Śmiało.
Jedno okienko Werderu to jest i Dawid Kownacki, i Naby Keita, więc tylko, tylko pozazdrościć. A tak już zupełnie serio, to Keita ma niezmiennie y, niesamowite notowania w Bundeslidze i oni tam właśnie liczą na to, że jeżeli będzie zdrowy, co się nie wydarzy, to będzie znakomitym uzupełnieniem tego, tego zespołu. Zobaczymy. Ja będę się też przyglądał, bo mimo tego, że byłem absolutnie zmęczony już Keitą pod koniec tej przygody, to jednak darzę go pewną sympatią.
Przed nagraniem, albo na samym początku nagrania zapytałeś, czy mamy opcję sprzedać, zostawić albo wypożyczyć.
Tak.
Możesz też zakończyć karierę któregoś zawodnika.
<laughs> Jezus Maria.
Bowiem Jordan Henderson wyłania nam się teraz na, na piedestał.
No.
No i co robimy z Jordanem Hendersonem?
Sprzedajemy do Arabii Saudyjskiej, do Stevena Gerrarda.
Okej.
Myślę, że Steven Gerrard jako legenda Liverpoolu powinien poczynić takie kroki.
Steven Gerrard został trenerem w Arabii Saudyjskiej, tak?
Tak, i będzie toczył pasjonujące starcia z Czesławem Michniewiczem. I Nuno Espirito Santo.
Proszę, co za... Co to jest za uniwersum? Kogo, kogo jeszcze wezmą? Kogo jeszcze wezmą? Ole Gunnar Solskjaer do kompletu.
O!
Eee, Jordana Hendersona sprzedajemy.
Sprzedałbym, mimo tego, że jest
Mimo tego, że jest legendą klubową, kapitanem, wzorem do naśladowania, agentem, który ściąga Jude'a Bellinghama do, do Liverpoolu.
znakomicie. Wszedł mu do wanny i wszyscy widzieli efekty.
Okej, czyli Jordan Henderson mimo wszystko do sprzedania.
No tak, tak, to nie jest piłkarz, który już w większości spotkań po prostu dojeżdża na ten poziom. Mm. Znowu pojawia się problem, a kto za niego? Nie wiem, ale mi chodzi o to, że jego nie powinno być w pierwszym składzie Liverpoolu na pewno.
Ktokolwiek.
Jak już ten Henderson ma zostać, to faktycznie będzie, chociaż on ma też dwa lata jeszcze ten, to on tak się szybko nie pożegna, to nie będzie ostatni sezon, to nie będzie ostatnia przygoda.
Okej. Oxowi skończył się kontrakt? Czy on cały czas na kontrakcie jest?
Tak, tak, Oxowi się skończył kontrakt i jeszcze nie poszedł nigdzie.
Okej. Dobra, no czyli Oxa pomijamy, to już wiemy, co się z nim podziało dalej, co się podzieje z nim dalej, czyli inny klub.
Mhm.
Curtis Jones.
Zostawiłbym z tego względu, że klub ma zbyt mało opcji i po prostu on jako ten rezerwowy dalej sobie w miarę przynajmniej daje radę.
On nieźle w końcówce tego sezonu wyglądał, więc jest tam, jest tam pewien potencjał.
W końcówce tak, właśnie ten środek był taki mocno...
No, myślę, że z Harvey'em Elliotem będzie dokładnie tak samo, bo to mimo, moim zdaniem piłkarz o większym potencjale niż, niż Curtis Jones. Też jest w stanie i też jest w stanie obskoczyć kilka pozycji na dobrą sprawę.
Jest bardziej bezczelny w grze, jakkolwiek to nie zabrzmi. Mhm. No skrzydło, środek.
Tak, tak, jak najbardziej. Czyli Harvey'a Elliotta zostawiamy.
Tak.
No a Fabio Carvalho, bo gdzieś tam pojawiły się pogłoski, że już po pierwszym sezonie w Liverpoolu ma sobie poszukać nowego klubu.
No. Ja nie wiem, co się stało na linii Portugalczyk Jurgen Klopp, ale ten chłop przepadł i to jest sytuacja, w której on naprawdę od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zagrał chyba piętnaście minut w lidze, a to były dwa występy <laughs> albo trzy, coś takiego, więc tam naprawdę no, coś się zadziało niedobrego, jeżeli chodzi o relację pomocnika z, z niemieckim szkoleniowcem, ale też Liverpool postawił sprawę tak, że no na razie go nie sprzedamy, wypożyczenie wchodzi w grę i ja się w sumie ku tej opcji skłaniam.
Mhm.
Lipsk jest najbardziej realną destynacją w wypadku Fabio i ja bym tam go szczerze mówiąc posłał. Y, oczywiście bez obowiązku wykupu, żeby przypadkiem tego nie zrobili, bo się okaże, że on odpali i dopiero będzie. Ale wypożyczenie okej.
Biorąc pod uwagę, jak wyglądał Fulham, oczywiście w Championship, wiadomo, aczkolwiek jest to piłkarz z bardzo dużym potencjałem i z ogromnym talentem.
To jego mecze w Liverpoolu na początku też nie były złe.
No bo nawet bramkę strzelił raz, wchodząc tak w końcówce na samym starcie sezonu.
Było okay, tak.
Eee, no a my przejdziemy sobie płynnie do tych, którzy bramki mają zdobywać, chociaż idzie im z tym różnie, zwłaszcza patrząc na jednego z tych zawodników, czytaj eee, no Darwina Nuneza, od którego sobie rozpoczniemy.
Mhm. Tu sytuacja jest chyba prosta. Kogo ci chodzi? Dobrze, ja lubię piłkarz Darwin Núñez bardzo.
Okej. Ale piłkarz Darwin Núñez nie strzela w bramkę.
Nic mnie to absolutnie nie interesuje.
Okej. Czyli Darwin Núñez zostaje.
Tak, zostaje...
A myślisz, że tak realnie odpali?
Tak. Ja ślepo <laughs> wierzę w to, że Darwin Núñez będzie bardzo dobrym napastnikiem w, w przyszłym sezonie i jest moim typem na taką tą nominalną dziewiątkę Liverpoolu. Taką startową, tak bym to określił. Być może często zbiegającą na, na skrzydła, bo on tak zresztą w Benfice mm, występował, że on tam sporą część meczu spędzał właśnie w bocznych sektorach boiska, ale niemniej właśnie mam nadzieję, że on sobie jeszcze parę rzeczy ułoży i po prostu się zaadaptuje do tej ligi, chociaż wiadomo też, że są masa zawodników, którzy tej adaptacji nie, nie potrzebują.
Mhm.
Haaland taki jest na przykład, ale generalnie tak, ja w nim nie zawierzę.
W kadrze Premier League, na, na stronie Premier League w kadrze Liverpoolu nie ma Cody'ego Gakpo.
Już się boję, co tam jest.
Nie wiem, czy to zwiastun, zwiastun jakiegoś, zwiastun jakiegoś transferu.
No, ty czekaj, może coś, <laughs> może coś się zadziało.
Gakpo chyba zostawiamy.
Gakpo zostawiamy.
A nie masz takiego wrażenia, że w tych, wśród tych napastników w Liverpoolu jest w tej chwili tak na dobrą sprawę trzech takich nijakich trochę zawodników, których ciężko jest scharakteryzować na podstawie tej, tej ich przygody w Anglii?
Mówisz o Gakpo, Nunezie i, i Diazie?
I Diasie. No, tak.
Ja we wszystkich, w sumie to spoiler, yy, wszystkich tych napastników bym zostawił.
Ale po kolei, bo Tomek nas zabije, bo montażowo się nie zgodzi, więc wiesz.
No dobra, a przepraszam. No dobra, to może tak Tomek, wiesz, tak wszystkich naraz naćkać i to, to, to też będzie dobrze wyglądało.
Dobrze, Cody Gakpo?
Yy, Cody Gakpo zostaje jak naj... No, Cody Gakpo, Jakpo, Jabłko, Jakpo.
Luis Diaz? Gakpo.
Yy, I on grał dość yy, mało jeszcze w Liverpoolu i to jest też piłkarz, na którego po prostu liczę w sumie poza Salahem, który jest oczywistą yy, opcją, do której możemy zaraz przejść, to, to Holender i Urugwajczyk są piłkarzami, których, jeżeli chodzi o tak, liczę najmocniej.
Przecież. Luis Diaz zostaje.
Zostaje. Tutaj nie mam aż takiego silnego przekonania co do, co do niego, ale okej. No ciężko będzie też znaleźć kogoś lepszego i weź to sprzedaj.
Diogo Jota?
Największy kłopot, yy, bo kto kupi takiego kota, yy, aczkolwiek tak, kupiłbyś Diogo Jota?
Ja bym kupił, naprawdę. Ja uwielbiam Diogo Jotę, naprawdę. Uważam, że to jest rewelacyjny piłkarz.
Jest niesamowicie pracującym na boisku gościem i to jest coś, yy, co ja sobie <laughs> niesamowicie cenię, ale właśnie mam problem z dokładnym umiejscowieniem go na boisku, bo on może grać wszędzie, ale czy on na dziewiątce takiej fałszywej, podwieszonej, jakkolwiek to zwał, sobie radzi, to już jest inna moim zdaniem kwestia, niemniej no to jest też na pewno piłkarz, który by powinien, który powinien zostać w Liverpoolu.
Do Burnley za Ashleya Barnesa.
W Liverpoolu.
Zostawiłem w składzie kota. Nazywa się Diogo Jota.
Dokładnie tak.
No i na koniec, Mo Salah.
Y, absolutnie nietykalny dla mnie piłkarz i y,
Kiedy to się skończy? Strzelanie bramek przez Salaha. To miał być One Season Wonder, potem były dwa sezony, trzy, to już chyba piąty sezon był na, na tym samym poziomie od Mo Salaha.
y, możliwe.
E, czy on się kiedyś e, skończy?
Ja mam nadzieję, że nie i że to jest nadal gwarancja nastu bramek w sezonie. Być może ten sezon poprzedni nawet na pewno był słabszy w jego wykonaniu, ale no dalej Egipcjanin raz, że jest legendą, dwa, że jest gościem, który właśnie nawet w takim przeciętnym sezonie całego klubu potrafi wszystko wyciągnąć na, na prosto. Może no nie wszystko, bo ostatecznie tego miejsca w czwórce nie było, ale w dużej mierze dzięki Salahowi marzenia o top cztery były jakkolwiek realne. Dla mnie zostaje.
I dla mnie kończy karierę w ogóle na Anfield. Ja sobie nie wyobrażam, żeby on gdzieś poszedł. Na Real jest już chyba za późno, biorąc pod uwagę...
No chyba, chyba arabski kierunek może być tam jeszcze gdzieś grany na sam, na sam koniec kariery, ale miejmy nadzieję, że to...
A, no tak, no dobra. Chociaż ja nie wiem do końca, jakie są stosunki między Arabią Saudyjską a Egiptem, <laughs> szczerze powiedziawszy, tam chyba może być różnie.
A nie mam, nie mam zielonego pojęcia, nie mam zielonego pojęcia, no ale no tak, może być
To taką poważną karierę to w Liverpoolu, żeby zakończył.
w Liverpoolu. No zgadzam się, bo wszyscy chcielibyśmy, żeby Mo Salah grał jak najdłużej na tym poziomie, tak? bo bardzo przyjemnie ogląda się Mo Salaha.
Okej, dobrze.
Abstrahując od kibicowskich sympatii, po prostu mógłby nie grać z Manchesterem United. To jest, to jest moja prośba.
A, i jeszcze z jednego względu Mo Salah musi zostać w Premier League i to się wiąże z postacią Przemysława Pełki. Nie ma lepszego y, połączenia komentator-nazwisko niż Przemysław Pełka krzyczący Salah przy, przy golach dla Liverpoolu.
Tak.
O mój Boże.
Przemysław Pełka to jest generalnie goat komentatorski, yy, także pozdrawiamy serdecznie. Wiemy, że nie ogląda, ale pozdrawiamy serdecznie i tak.
Może, a może, a może.
A może, a może, a może tak. Dobrze, dobrnęliśmy do końca. Tak. Chciałem jeszcze zadać pytanie pułapkę Jurgena Kloppa, ale wydaje mi się, że i tak odpowiedziałbyś to, co byś odpowiedział, czyli że Jurgen Klopp ma w Liverpoolu zostać i poczekać, aż wreszcie zastąpi go ten Steven Gerrard.
Mhm.
E, Więc tego pytania, tego pytania nie zadam i przejdziemy już do końca. Jeżeli dotrwaliście do samego końca odcinka, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.